W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wykorzystano kosmiczny teleskop Hubble'a do ciekawego zadania. Przez kilka kolejnych dni wykonano kilkaset ujęć bardzo małego i ciemnego obszaru nieba w gwiazdozbiorze Wielkiej Niedźwiedzicy. Fotografia jest znana jako Głębokie Pole Hubble'a i przedstawia wygląd wszechświata nawet do dziesięciu miliardów lat wstecz. Oglądanie bardzo odległych obiektów to tak naprawdę cofanie się w czasie, do momentu, kiedy wszechświat był dużo młodszy. Analiza światła młodych gromad galaktyk wskazuje, że pochodzi z dojrzałych gwiazd, a więc galaktyki zapewne powstały dużo wcześniej niż same gromady. Można na nim zobaczyć galaktyki na różnych etapach życia wszechświata i w wielu różnych fazach jego ewolucji. W oparciu o uzyskane wyniki stwierdzono, że galaktyki spiralne i eliptyczne istnieją od kilku miliardów lat, a ich wygląd nie zmienił się na przestrzeni tego czasu. Zaobserwowano natomiast więcej tych o nieregularnym kształcie niż obserwujemy współcześnie, co sugeruje więcej kolizji galaktyk w młodszym, a więc bardziej tłocznym wszechświecie.